W imieniu Biblioteki Publicznej w Skarżysku zachęcamy do zwiedzania wystawy pod tytułem Miasta i miasteczka Ziemi Kieleckiej 100 lat temu. Wystawa czynna będzie do 7 maja w siedzibie biblioteki przy ulicy Sezamkowej 23. Wystawa zorganizowana została w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa przez Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich, Zarząd Okręgu i Wojewódzką Bibliotekę Publiczną imienia Witolda Gombrowicza w Kielcach. Współfinansowana jest ze środków województwa świętokrzyskiego. Ekspozycję opracowano na podstawie materiałów pochodzących z prywatnej kolekcji Krzysztofa Lorka, regionalisty oraz ze zbiorów Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Kielcach. Składa się ona z 27 plansz przedstawiających zanikającą architekturę miast i miasteczek sprzed wieku. Uzupełnieniem wystawy są cytaty z czasopism Gazety Kieleckiej i Ziemi Kieleckiej. Zapraszamy mieszkańców miasta i powiatu skarżyskiego do zwiedzania wystawy do biblioteki przy ulicy Sezamkowej 23 w godzinach otwarcia placówki. Wystawa dostępna będzie dla zwiedzających do 7 maja.